Czas na prognozę pogody. Adam Giza, witam i zapraszam. W ostatnią lipcową niedzielę dostaniemy się pod wpływ słonecznej pogody podporządkowanej wyżowi znad Węgier. Rano słabe, zanikające opady deszczu niewykluczone są jeszcze wzdłuż naszej wschodniej granicy. Po południu może pokropić na wybrzeżu. Poza tym w Polsce powinno być pogodnie i bez opadów, a najmniej chmur pojawi się w województwach zachodnich. Z nad północnego Atlantyku będzie do nas napływało rześkie polarne powietrze. Na termometrze zobaczymy na wschodzie od 19 do 23 stopni, w centrum 21, na południu od 18 do 23, na północy w granicach 19 kreski, na zachodzie od 21 do 22 stopni. Ciśnienie atmosferyczne powinno nieznacznie się wahać i w Warszawie wczesnym popołudniem wyniesie 998 hektopaskali. Zachodni i południowo-zachodni wiatr na krańcach południowych będzie umiarkowany, a poza tym niestety dość silny. Uwaga urlopowicze i rybacy, na Pomorzu jego podmuchy będą silne, a na Bałtyku możliwy sztorm. Biomet na krańcach południowych obojętny, poza tym niestety niekorzystny.